Zwycięski zespół to zbiór pięciu wartości, umiejętności, które trenujemy na warsztacie metodą behawioralną, ćwiczymy je. Pierwsza umiejętność to odwaga, czyli jak podejmować odważne decyzje, w jaki sposób nazywać intencje szefa, jak zadawać ważne pytania, jak rozumieć motywację pracownika. Czyli po pierwsze odważne decyzje, po drugie otwartość. Trenujemy poprzez umiejętność otwierania ważnych tematów w zespole, nazywania istotnych procesów. Tutaj mamy narzędzia wizji, która wspiera nas w tym, jak poprowadzić zespół do sukcesu. Po trzecie, angażowanie zespołu. Trudne słowo empowerment, które pomaga nam budować zespół zaangażowany, zespół autonomiczny. Tu ćwiczymy umiejętność facylitacji i umiejętność delegowania. Następnie efektywność, czyli jak upraszczać pewne procesy metodą start, stop, continue, czy metodami właśnie przekazywania odpowiedzialności. I wreszcie piąta umiejętność współpracy, czyli model przechodzenia od stanowisk do potrzeb, po to, żeby budować zaangażowanie i rozumieć motywację różnych współpracowników. Zapraszam na warsztat Zwycięski Zespół.